Cześć, zapraszam na kolejny odcinek Whisky dla wszystkich. Dziękuję wszystkim za polubienia i subskrypcję mojego programu. Wasze zdrowie. Dziękuję również wszystkim za cierpliwość. No, odcinek ten jest bardzo mocno opóźniony. Miałem nakręcić odcinek świąteczny, w którym chciałem właśnie zaproponować kilka różnych whisky. Miał on pojawić się przed samymi świętami. No, niestety troszkę posypało się zdrowie, seria badań, rehabilitacja. No niestety nie pozwoliły mi na nakręcenie tego świątecznego odcinka. No dlatego też w dzisiejszym odcinku będzie tylko jedna whisky. No miała być właśnie ona jedną z tych świątecznych propozycji. A jest to szkocka whisky single malt pochodząca właśnie z destylarni Glenglassaugh. Kolejna stara destylarnia. Została ona założona już w 1875 roku. Ta najstarsza część destylarni została właśnie otwarta w budynku, gdzie kiedyś właśnie dawniej znajdował się tam młyn. Położona ona jest właśnie w regionie Highlands, nad piękną zatoką Moray Firth. Destylarnia ta kilkukrotnie była modernizowana, przerabiana, także powiększana. W roku 1986 destylarnia została zamknięta. Na szczęście otwarto ją z powrotem w roku 2008. Do produkcji destylarnia wykorzystuje właśnie wodę z lokalnego źródła. Jest to bardzo czysta i bardzo twarda woda. Dwa rodzaje słodów jęczmiennych wykorzystywanych przez destylarnię. Te słody sprowadzane są na zamówienie i są to torfowany słód jęczmienny i zwykły słód jęczmienny. Beczki, z których destylarnia korzysta, no zawsze są to beczki z amerykańskiego dębu po bourbonie, a także beczki z europejskiego dębu po sherry i po porto. Bardzo też ciekawe są beczki, z których destylarnia korzysta. Są to beczki typu Octave. Są to dużo mniejsze beczki, beczki 50-litrowe, które mają właśnie za zadanie przyspieszyć proces starzenia się alkoholu. No, niestety whisky z tej destylarni nie są tanie. No, dużo na rynku właśnie, zwłaszcza tych starszych whisky z deklaracją wieku, no można kupić, ale i są to najczęściej whisky 30-40-letnie, a nawet starsze. No na szczęście destylarnia od paru lat też wypuszcza na rynek whisky młode, bez deklaracji wieku. Jedną właśnie z takich whisky chcę dzisiaj polecić w tym odcinku. Jest to whisky Glenglassaugh Revival.
Jest to młoda whisky, ona na rynku dostępna jest już od roku 2012. Tak jak już wcześniej wspomniałem, no, Szkocja, region Highlands, whisky single malt, Glenglassaugh Revival. Młodziutka whisky bez deklaracji wieku. Whisky ta nie jest barwiona, nie jest również filtrowana na zimno. Bardzo przyzwoita zawartość alkoholu, solidna, ma ona 46%. Ciekawa również jest selekcja beczek. W tym pierwszym długim procesie właśnie dojrzewania, leżakowania tej whisky wykorzystywany jest miks beczek, w którym właśnie dominują beczki z amerykańskiego dębu po bourbonie. Jest to pierwsze zalanie tych beczek i również beczki z europejskiego dębu po czerwonym winie. Nie ma dokładniejszej informacji, po jakim czerwonym winie są te beczki. Ten drugi etap, ten krótszy proces leżakowania, to znowu beczki z europejskiego dębu i są to beczki po Oloroso Sherry. Jest to pierwsze zalanie tych beczek. Whisky ma bardzo ładny taki miedziany kolor. Jeśli chodzi o zapach, to można powiedzieć, że tu jest cały miks zapachów. Whisky ta ma taki zapach słodki, słodowy. Jest tu oczywiście wanilia, jest karmel, jest miód, no i bardzo intensywny zapach owoców. Są to śliwy, wiśnie, a także pomarańcze. Pojawia się też delikatny zapach czekolady i zapach takiego właśnie przypalonego, dębowego drewna. W smaku znowu wszystko się powtarza. Whisky jest dość słodka, właśnie słodowa. Czuć tutaj w niej miód, wanilię i bardzo przyjemny, intensywny właśnie taki smak, pikantność przypraw korzennych. No, oczywiście bardzo intensywny owocowy smak, smak świeżych owoców. Są śliwy, są znowu wiśnie i delikatnie pomarańcze. Whisky w smaku delikatnie przypomina mi taki właśnie smak bardzo dobrej jakości miodu pitnego, a także wiśni w czekoladzie, wiśni właśnie w likierze oblanych czekoladą. Świetny finish, który nie jest bardzo długi, ale cały czas właśnie czuć ten smak, ten miks tutaj właśnie tej owocowo-miodowej słodyczy i pikantności przypraw korzennych, imbiru, cynamonu, goździków. No, whisky świetnie rozgrzewa, bardzo przyjemnie, delikatnie piecze.
w ustach. No i cały czas jeszcze czuć ten taki posmak właśnie tej dębowej, drewnianej beczki. No, przypomina to też delikatnie właśnie taki smak czerwonego, grzanego wina z przyprawami korzennymi. No, przyprawy korzenne, czerwone, grzane wino, miód pitny, owoce, czekolada. Wszystko to delikatnie może kojarzyć nam się ze świętami. No, dlatego właśnie ta whisky była właśnie jedną z moich świątecznych propozycji. Świetna, bardzo smaczna whisky. No, myślę, że trzeba tej whisky spróbować. No, na pewno warto mieć ją w swojej kolekcji. Ja kupiłem już kolejną whisky z tej destylarni, właśnie z destylarni Glenglassaugh. Jest to torfa. Bardzo łatwo można się domyślić. Torfa, no, będzie to whisky dymna, torfowa. Też jest to młoda whisky, bez deklaracji wieku. Na rynku dostępna jest od roku 2014. No ja czekam właśnie na moją dostawę. Myślę, że pojawi się zaraz po nowym roku. Co ciekawe, jest to też pierwsza torfowa whisky właśnie z tej destylarni po tym ponownym jej otwarciu. Okej. Korzystając jeszcze z okazji, chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego, co najlepsze i dużo zdrowia w nadchodzącym nowym roku. No, jak zwykle zachęcam do subskrybowania mojego programu Whisky dla wszystkich. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jak wystawicie kciuka w górę, polubicie ten odcinek. No, oczywiście jeszcze raz, jak zwykle na koniec wypiję Wasze zdrowie. Cześć! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i wszystkiego dobrego w nowym roku.